Szachy są fajne, no i lubię w nie grać.
16 miałem, jak się nauczyłem. No a 90 na karku.
Wiek się nie liczy, no i to naprawdę, bo ja wygrałam z takimi 15-16-latkami.
Lat mam 34, szachami zajmuję się blisko 30, więc na pewno można powiedzieć, że to moja główna życiowa i pasja, i zawód, i coś, czym zajmuję się na co dzień.
Lubię bardzo szachy, dlatego chciałbym się spotkać z najlepszymi.
Mam nadzieję, że gra ze mną ich motywowała.
The people have this opportunity, and I hope it will motivate maybe not everyone will become.
Dostali to, na co czekali. Uwielbiam takie spotkania.
Mistrzostwo świata to jeszcze daleka droga, ale myślę, że mi się to uda.
Przez cały turniej walczyłem tylko i wyłącznie z zawodnikami, którzy przewyższali mnie zarówno pod względem rankingu, siły gry, doświadczenia.
Nie spodziewałam się tej wygranej.
Ustroń jest stolicą szachową Polski. Bardzo nas to cieszy.
Jest to taki festiwal, gdzie grają zarówno bardzo dobrzy zawodnicy, utytułowani arcymistrzowie, mistrzowie międzynarodowi, ale też tak właściwie każdy może znaleźć grupę dla siebie. Zarówno początkujący zawodnik dorosły, jak i dziecko 5-6-letnie, więc turniej w Ustroniu tak właściwie oferuje dla wszystkich osób możliwość zagrania, ale też poobserwowania tych świetnych zawodników.
Zawsze gościem specjalnym tego festiwalu jest mistrz świata. Mieliśmy takie znakomitości jak Anatolij Karpow, Gary Kasparow, Anand, Iwańczuk. Teraz mamy Rusłana Ponomariowa.
To świetne wyzwanie.
It was something like 4.5 hours.
4 godziny rywalizacji na bardzo wysokim poziomie.
It was a little bit long.
Utrzymać koncentrację przez tak długi czas, wsiąknąć w grę, spokojnie spacerować po sali.
Needed like to focus, to think, to walk. So it was most of physical activities and mental activities.
To psychiczna aktywność i mentalny sprawdzian. Ale mam nadzieję, że uczestnicy byli zadowoleni i czuli satysfakcję.
But I hope people enjoyed this experience. That people have this opportunity, and I hope it will motivate maybe not everyone will become.
Mam nadzieję, że gra ze mną ich motywowała. Dostali to, na co czekali. Uwielbiam takie spotkania.
To już jest piąta edycja festiwalu. Nie ma innej imprezy w Polsce, na którą przyjechałyby takie wielkie gwiazdy. Myślę, że wiele osób przyjeżdża ponownie, natomiast bardzo dużo osób też, patrząc, jak ta impreza wygląda, planuje na kolejny rok, żeby właśnie przyjechać do Ustronia.
Podczas festiwalu w grupie Masters mamy blisko 40 uczestników, w tym wicemistrza Polski, arcymistrza Jacka Tomczaka. W grupie A jest dość liczna grupa, taka można powiedzieć troszkę pościgowa. Kolejna grupa, czyli grupa B, seniorzy powyżej 50 lat. Tutaj mamy blisko 40 uczestników. Grupa C, czyli taka najbardziej masowa grupa, blisko 170 zawodników. No i grupy dziecięce, gdzie do lat 8, 10, 12 mieliśmy ponad 100 zawodników. Do tego w niedzielę rozegrany był turniej przy kawie Mokate. Tutaj nasz taki system, który wymyśliliśmy przy pierwszej edycji, gdzie najpierw przez 3 rundy zawodnicy grają tempem 5 minut, potem przez 3 kolejne tempem 10 i ostatnie 3 15 minut dla zawodnika.
Ustroń jest stolicą szachową Polski. Bardzo nas to cieszy. Gracze coraz lepiej grają, budują nowe umiejętności. Z liczby osób, z frekwencji. Co roku coraz więcej osób przyjeżdża do Ustronia, próbuje swoich sił w grze z arcymistrzami. Stając się coraz lepszymi, promujemy i kultywujemy grę szachy. Przyjeżdżają całe rodziny, coraz młodsze. Zdarza się, że to nie co dwa pokolenia, tylko już trzy lub też cztery pokolenia razem pozytywnie napędzają się, grając i wygrywając.
Myślę, że jest bardzo dobrze zorganizowany. Rzeczywiście dużo grup, dużo imprez towarzyszących, na pewno wiele osób skorzystało. A też i myślę, że poziom sportowy był całkiem sympatyczny, można było powalczyć. Każdy jest zadowolony.
Lubimy grać w szachy. W wolny weekend jak jest, to wiele razy startujemy w turniejach. Tutaj na przykład już drugi rok z rzędu startujemy.
Jak grasz partię, to potem nie myślisz, że o, znudziłem się, już nie chcę dalej grać, tylko po prostu grasz i wtedy twój mózg myśli tylko o tym graniu, o tych kombinacjach, o tej strategii i wszystko, co się dzieje na szachownicy, nie myślisz po prostu o niczym innym. Ciężko jest bez tego żyć.
Jestem zadowolony z wyniku. Pierwsze miejsce, fajna sala, w ogóle pierwszy raz tutaj odbieram puchar, jestem bardzo zadowolony. Myślę, że do lat 12 poziom spodziewałem się, że będzie łatwiej, ale nie było aż tak łatwo, ale mi się udało.
Wszyscy zawodnicy byli tytułowani. No i jestem szczęśliwy, szczęśliwy, bo osoba, która była czarnym koniem, wygrała ten turniej. To dla mnie coś niesamowitego, najlepszy wynik w życiu.
Wolę wygrywać dlatego, bo lubię mieć na przykład medale lub puchary.
Szachy mają coś takiego, no nie idzie przewidzieć. Przewidzieć można jeden, dwa ruchy, koniec, kropka. Co za wymyśli przeciwnik.
Staram się zawsze wejść w tryb pełnego skupienia, żeby zwiększyć swoje szanse, patrzeć przed siebie, mieć pewność, że zrobiłem absolutnie wszystko, żeby wygrać, być jak ekspres, który nie zatrzymuje się ani na chwilę.
It's about, for me, I'm just trying maybe to focus more, trying to maximize opportunities to have chance. And if I know that I did my best, but my opponent at this day was also did his best, okay, what can I do?
Jeżeli tak się stanie i zrobi się wszystko, co można, ale mimo tego się nie uda, mówię sobie: okej, idziemy dalej.
But if I know that I didn't do my best, then I should blame only myself. I was born in small industrial city, Horlivka, Donetsk region of Ukraine.
Urodziłem się w małym przemysłowym miasteczku Gorłówka.
My father was fan of chess, but he wasn't really any, like, he didn't have any title, any ranking.
Zainspirował mnie ojciec. Był miłośnikiem szachów, które w domu były dookoła nas wszędzie. Tata jednak nie był zawodowcem. Nie miał tytułów mistrzowskich, ale przyznaję, grał sporo.
But he said to you, try, yeah?
Ale czy to on powiedział zagraj, spróbuj?
Not really. He told me, like, he played, and as a kid, you know, you learn, like, see, like, what adults do, like, copying.
Nie do końca. Mówił jedynie, ja już grałem w twoim wieku. No to spróbowałem.
And he had lots of chess books at home.
Potem były książki szachowe.
And for some reason, I don't know why, I was interested.
Sam nie wiem, dlaczego po nie sięgnąłem, dlaczego mnie to zainteresowało.
And I started to learn.
Zacząłem czytać, uczyć się i w końcu pokonałem tatę.
I started to play against him. Then I started to beat him. And then I was a little bit bored, and I went to chess club.
Kolejny etap to treningi w klubie szachowym.
This is how my progress.
Tak zacząłem się szybko rozwijać.
Wiek się nie liczy, no i to naprawdę, bo ja wygrałam z takimi 15-16-latkami. Mój tata też gra w szachy. No i mój też tata jest dobry. Ja go czasami ogrywam, no i on mnie.
Ja chodziłem do szkoły i tam była taka starsza pani, która uczyła mnie grać w szachy i teraz dwóch moich braci gra tak samo w szachy.
Zaczęło się od przedszkola, ponieważ moi ulubieni koledzy chodzili do przedszkola i na szachy, więc ja też poszłem i tak zostało. Szachy właśnie to jest mój ulubiony sport.
Zaczęło się bardzo prosto. Byłam w szkole podstawowej. Nudziło się w świetlicy, kolega szedł na zajęcia szachowe. I ja stwierdziłam, mogę iść z tobą, tak. Poszłam i tak się zaczęło. Szachy łączą pokolenia, bo można zagrać ze starszymi ze sobą, którzy mają dużo doświadczenia i dużo się od nich uczyć. Po partii oczywiście razem sobie gadamy i analizujemy partię.
Cieszymy się bardzo z tego, że ta popularyzacja, ta moda na szachy nie ustępuje, się pogłębia, czyli już ponad miliard ludzi na świecie gra w szachy, około 5 milionów aktywnych graczy w Polsce. Z roku na rok coraz więcej. To również bardzo cieszy wprowadzenie szachów jako przedmiotu alternatywnego do polskich szkół.
Bez wsparcia firmy Mokate oczywiście festiwal tutaj nie mógłby istnieć, funkcjonować, to jest myślę oczywiste. W całej Polsce nam tego po prostu zwyczajnie zazdroszczą. My to staramy się wykorzystać, ale oczywiście w taki sportowy sposób. Natomiast zauważamy, że coraz częściej szachy są obecne w biznesie, są obecne w polityce. Bardzo często się zwyczajnie dobrze kojarzą.
W tym roku Międzynarodowa Federacja Szachowa świętuje stulecie istnienia. Odbywają się obchody na całym świecie, również w Polsce i w trakcie Mistrzostw Świata, które się odbyły w Krakowie, tutaj firma Mokate i osobiście Adam Okrysz otrzymał medal stulecia Międzynarodowej Federacji Szachowej właśnie za zasługi na rzecz promowania szachów, na rzecz rozwoju dyscypliny. Kiedy dostajemy pytania, w jaki sposób się udaje tak dużo wielkich imprez w Polsce zorganizować, to właśnie opieranie tych wydarzeń na wielu bardzo silnych nogach jest kluczowe i myślę, że tu jest bardzo też taka duża rola w tym, że Mokate wchodzi w największe wydarzenia szachowe w Polsce. Jest to część takiej wizji, misji firmy, ale też to zachęca inne podmioty z biznesu do zainteresowania się, co na pewno jest taką wartością dodaną.